No muszę wam powiedzieć, że nie mam najlepszych informacji dla przeciwników warsztatu szkoleniowego pana Michała Probierza, bowiem w roku dwa tysiące trzydziestym według symulacji Football Managera Michał Probierz wciąż jest selekcjonerem reprezentacji Polski. O tym nam mówi Football Manager. Wiadomo, to jest tylko zabawa, to jest tylko gra, ale gra z olbrzymią bazą danych. Oczywiście tutaj nie możemy się tym sugerować, ale jak najbardziej z przymrużeniem oka taką symulację potraktować. Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale V R C i zapraszam na odcinek, w którym miałem sprawdzić, kiedy zwolnią Probierza, ale mamy rok dwa tysiące trzydziesty, a on się tutaj nam zasiedział z reprezentacją Polski, z kadrą biało-czerwonych. Zobaczymy zaraz sobie wyniki, jakie osiągał i czy faktycznie z takimi wynikami wciąż byłby trenerem, jeżeli one oczywiście by padały w rzeczywistości. Zanim jednak zaczniemy, to ja Was serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału oraz do tego, abyście zajrzeli na nasze social media, jak to ładnie się po angielsku zwykło mówić, czyli Twitter, Facebook i oczywiście serwer Discord. Do każdego z nich macie linki w opisie pod każdym z odcinków. Zatem, słuchajcie, mamy rok dwa tysiące trzydziesty, ale my oczywiście cofniemy się do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy to według Football Managera Michał Probierz objął pozycję selekcjonera reprezentacji Polski i miał okazję zagrać na Mistrzostwach Świata w Katarze. Raz już taką symulację robiłem, oczywiście wyniki są zupełnie inne, no ale grupa jest taka sama i w tej grupie, słuchajcie, Michał Probierz dochodzi do półfinału Mistrzostw Świata i mam takie wrażenie, że przez kolejną dekadę niemal będzie na tym sukcesie bazował. Ale zobaczmy, wygrywamy cztery do jednego z Argentyną, przepraszam, z Meksykiem. To jest Nikola Zalewski, Piotr Zieliński, Sebastian Szymański i tu widzimy Robert Lewandowski. Z tą Argentyną remisujemy zero zero. No z takiego wyniku chyba każdy by się cieszył. Natomiast z Arabią Saudyjską trzy do zera. I to są bardzo podobne wyniki do symulacji, którą robiłem wcześniej, porównując Papszuna i Probierza. W drugiej rundzie tutaj mamy szczęśliwą drabinkę troszeczkę, tak? Bo trafiamy Danię, Dania jeden zero, potem trafiamy Ekwador, który nie wiem co tu robi, ale jest faktycznie i wygrywamy z nimi cztery do jednego. Kolejne dwa gole Roberta Lewandowskiego, no i dopiero przegrywamy w półfinale z Portugalią dwa do jednego. Tu jedyną bramkę zdobywa Arkadiusz Milik. Niestety przegrywamy też mecz o trzecie miejsce z Francją po rzutach karnych, a szkoda, bo mieliśmy okazję powtórzyć sukces historyczny, który już kiedyś osiągnęliśmy. Zatem Mistrzostwa Świata kończymy na miejscu czwartym. No to jest chyba, to jest chyba bardzo dobry wynik. Tutaj karnych nie strzelili Arkadiusz Milik i Krystian Bielik. Jedziemy dalej. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Rozpoczynamy eliminację do Mistrzostw Europy. Tutaj mamy w grupie Rumunię, Azerbejdżan, z którymi wygrywamy. Mamy Luksemburg i Norwegię. Tu z Luksemburgiem remis jeden do jednego.
Ale myślę, że po takich dwóch wynikach, a, wybaczylibyśmy, chociaż nie możemy wybaczyć porażki u siebie z Azerbejdżanem jeden do zera. To jest grupa A. Przejdźmy sobie może do e, tego roku dwa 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 cztery. No i tu widzimy, że awansujemy z miejsca drugiego. Na miejscu pierwszym Norwegia, miejsce trzecie Rumunia, Azerbejdżan i Luksemburg dalej. Więc zagramy na Mistrzostwach Europy po tym sukcesie, jakim niewątpliwie było czwarte miejsce na Mistrzostwach Świata. Czyli gramy z, probie- z Probierzem na Mistrzostwach Europy. Teraz będzie o to troszkę trudniej, no ale zobaczymy w ogóle. Ja tak sobie myślę, że tutaj e, słuchałem wypowiedzi pana Zbigniewa Bońka i on powiedział, że przyszły menadżer będzie tylko do e, marca roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, bo jak się nie uda awansować na Mistrzostwa Europy, no to on sobie nie wyobraża, żeby tą reprezentację budować na porażce. A moim zdaniem właśnie jest inaczej. Tutaj absolutnie nie powinno być w tym momencie żadnej presji na trenerze Probierzu. To już jakby abstrahując od tego, co ja myślę o tym wyborze, bo czy to kandydatura Probierza czy Papszuna, to dla mnie generalnie nie ma, nie ma znaczenia. Tutaj potrzebny jest w tej reprezentacji nie trener, a psychiatra, żeby tych zawodników y, odwrócić mentalnie, bo tu jest chyba największy problem. Natomiast co do Probierza, oczywiście zgadzamy się z tym, że w klubach szło mu różnie, natomiast wielokrotnie już bywało tak, że trener, który nie radzi sobie w klubie, dobrze wygląda w reprezentacji. To znaczy nie radzi to może za dużo powiedziane, bo były sukcesy mniejsze, były też wpadki, ale generalnie to jest zupełnie inna robota, więc w reprezentacji Michał Probierz a nuż sobie poradzi. No kibicujemy, bo to jest nasza reprezentacja, chociaż ja cały czas jakąś specjalną sympatią do tej kadry nie pałam. No ale trzeba wspierać, trzeba trzymać kciuki, żeby poszło jak najlepiej, wszak to jest nasze dobro narodowe. Dalej, mamy mecze towarzyskie przed Euro, ale to jest może mniejsza z tym. No i już na Euro mamy bardzo mocną grupę. Niemcy zero jeden, Holandia jeden dwa i Norwegia trzy do zera. Jakimś cudem i psim swędem udaje nam się z tej grupy wyjść, ale przegrywamy w drugiej rundzie z Włochami po dogrywce. W ogóle to były takie, to było takie Euro dla nas bardzo yy, niewdzięczne. Niemcy, Holandia, Włochy. No Norwegia wygrana, to, to też jest w sumie spora niespodzianka, bo wygrać z Norwegią trzy zero to nie jest taka prosta sprawa w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, bo Norwegia, jak wiemy, pełna kapitalnych zawodników z Odegaardem i Haalandem na czele. Potem przychodzi rywalizacja w Lidze Narodów i tutaj Włochy, Ukraina, Francja, z tej grupy pewnie spadamy, zakładam, nawet nie podglądając tej grupy, ale to też mniej istotne, bo Liga Narodów, jak wiemy, służy do pewnego rodzaju eksperymentów. No ma oczywiście wpływ na pewne aspekty związane z eliminacjami do Mistrzostw Europy, no ale powiedzmy, zostawiamy to w spokoju. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty to są eliminacje do Mistrzostw Świata w Stanach Zjednoczonych, Meksyku i Kanadzie. I tu mamy Estonię, Szwajcarię, Luksemburg, Finlandię. Z takiej grupy nam wyjść po prostu nie wypada. No trzeba wyjść. Trzeba wyjść, ale przegrywamy z Estonią na wyjeździe, przegrywamy ze Szwajcarią i przegrywamy z Finlandią. I w związku z tym, cofnijmy się, i w związku z tym Polska zajmuje miejsce trzecie. No w mojej opinii jest to porażka, chociaż tych punktów nie brakowało dużo, żeby awansować na mundial w Ameryce Północnej i Środkowej, no to jednak jest to wstyd. No Finlandia, Szwajcaria, no Finlandia to taki zespół, bym powiedział, słabszy troszkę. Szwajcaria, okej, gdzieś tam pewnie na polskim poziomie. No Estonia, Luksemburg, Andora, to, to w ogóle Estonia zdobywa w tej grupie szesnaście punktów, wygrywając między innymi z Polską, ale wygrywają też u siebie ze Szwajcarami. Natomiast Polacy na miejscu trzecim. No to jest w, w, w mojej opinii w takiej grupie to jest porażka dla reprezentacji Polski absolutnie. I już tutaj chyba Związek, Polski Związek Piłki Nożnej powinien się z Probierzem rozstać po przegranej z Finlandią i Estonią. Tak mi się wydaje. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie, ale moim zdaniem obiektywnie, subiektywnie raczej, bo moje zdanie jest subiektywne, ale tutaj faktycznie nie udało się i, i to jest porażka. To nie, to nie była jakaś specjalnie trudna grupa, może trzeba było yy, wygrać z Estonią mecz, no to wiadomo, że to by już poprawiło naszą sytuację i to bardzo mocno. Nawet remis by ją poprawił. Tak, nawet remis by ją poprawił. Natomiast no wyszło jak wyszło i nie awansowaliśmy. Już tutaj powinna być zmiana szkoleniowca w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Natomiast Probierz na stanowisku pozostał. W roku dwa tysiące dwudziestym szóstym zostały mu tylko mecze w dywizji B Ligi Narodów, gdzie przegrał z Bułgarią, a poza tym takie wyniki, bym powiedział, bardzo, bardzo pragmatyczne, taki pełny minimalizm. Dużo nie tracimy, ale też nic nie strzelamy. Mamy zatem kolejne eliminacje do Mistrzostw Europy w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym. Tutaj mamy Bośnię, Estonię i Belgię. No Wyspy Owcze, Andora to nawet nie liczę, ale też tak średnio, tak? No przegrywamy z Bośnią jeden zero, e, przegrywamy z Belgią, a te wyniki z Estonią, Andorą nie są, z Wyspami Owczymi nie są jakoś przekonujące. No zakładam, że tu opinia publiczna też nie byłaby jakoś specjalnie a, zadowolona. Zobaczmy, jak tabela wyglądała e, w związku z tym nasza. Wszystkie grupy. Na pewno będzie awans, bo tu awansują dwa zespoły, więc awansować się po prostu, yy, awansować po prostu trzeba. Natomiast no nie, jednak nie. No Polska nie awansuje drugi raz z rzędu na wielki turniej. Bośnia pierwsza, Polska na miejscu trzecim, Belgia druga. No a remisujemy z Bośnią u siebie i to przeważyło szale goryczy. No i przegrana w meczu z Bośnią, tak? No Bośnia tu piekielnie silna, ona w ogóle traci jedną bramkę w tych eliminacjach. Ale to nas nie usprawiedliwia, to jest drugi turniej z rzędu, do którego przegrywamy eliminację, nie mając tak naprawdę w zasadzie mocnej grupy, więc tutaj znowu Probierz powinien się pożegnać z reprezentacją Polski i pewnie by tak było. Czyli zakładając, że jest pełen realizm tej sytuacji, no to Probierz straci posadę w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Football Manager widzi to inaczej, bo tu rządzą inne mechanizmy. Natomiast no tutaj jakby prezes, chyba Kulesza jest dalej prezesem, tak mi się wydaje i, i chyba wiecznie będzie, bo skoro Probierz jest do roku dwa tysiące trzydziestego selekcjonerem, mimo tak słabych wyników w eliminacjach dwóch wielkich turniejów pod rząd, to chyba Kulesza cały czas musi go kryć. No innej, innej opcji tu nie widzę, nie widzę. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym normalnie Probierz straciłby pracę. No to mamy odpowiedź mniej więcej na to, co reprezentacja Polski gra. No ale dobra, zakładamy, że on tu cały czas jest, no bo jest. E, I mamy, słuchajcie, baraże do Mistrzostw Europy. Ach, poprzez dywizję w Lidze Narodów prawdopodobnie udało nam się to zrobić. No ale no tutaj ja myślę, że do tych baraży tak czy inaczej już inny trener by przystępował po tych meczach eliminacyjnych, tak? No ale tu wygrywamy z Cyprem, no bo inaczej być nie może, no i z Ukrainą dwa do jednego na Stadionie Narodowym. Ale te mistrzostwa w ogóle nie są dla nas udane. Pokonujemy tylko Czechów, Anglia i Norwegia to są porażki, no i oczywiście druga runda znowu Holandię trafiamy, jakiś tam zespół mocniejszy, dwa do zera przegrywamy. No to tak średnio bym powiedział, no to jedno zwycięstwo, znowu jakimś tam fartem, psim swędem udaje nam się awansować, bo jeszcze gra Robert Lewandowski, który w ogóle ma już czterdzieści jeden lat i jest trenerem, ale bezrobotnym. Natomiast sporo grał w tej Barcelonie właśnie do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego, więc miał aż trzydzieści dziewięć lat i zabrakło mu jednego spotkania w reprezentacji Polski, żeby było dwieście meczów. No dobra, więc mamy te Mistrzostwa Europy, natomiast no one nie są jakoś tam specjalnie udane, tylko znowu z jednym zwycięstwem. Pamiętamy, że jeżeli chodzi o Mistrzostwa mm, Świata, to na nich nas nie było, a w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym też mamy tylko jedno zwycięstwo na Mistrzostwach Europy. Więc okej, na tym turnieju jesteśmy. Taka mała niespodzianka, ale jednak bez sukcesu żadnego e, tutaj. No to tak Anglia, Czechy, Norwegia, no tak się zastanawiam, czy w obecnej sytuacji chcielibyśmy z takiej grupy wyjść, w sensie jaka by była, jaka by była, jaka by była narracja, prawda? No Anglia nie mamy szans, Czechy, Norwegia to są zespoły trudne, ale w naszym zasięgu, no tak, tak cholera na dwoje babka wróżyła. Ciekawe, jakie jest wasze zdanie w tym temacie. Ale kwalifikacja ledwo, ledwo. No i tak, mamy tą Ligę Narodów, tą dywizję B, tutaj nam całkiem nieźle idzie, ale przegrywamy z Albanią i z Finlandią, co znowu nie są dobre wyniki, ale na to nie, nie patrzymy. Mateo Klimowicz, takiego mamy człowieka w reprezentacji Polski. Rok dwa tysiące dwudziesty dziewiąty to oczywiście są eliminacje do Mistrzostw Świata w roku dwa tysiące trzydziestym. I tutaj w nich nie zagramy, bo mamy grupę z Bułgarią, Anglią, Bośnia, Azerbejdżan i Anglia. Przegrywamy dwa razy z nimi. Liechtenstein, Azerbejdżan to wiadomo, trzeba wygrywać, no ale mamy z Bułgarią remis u siebie, mamy remis z Bośnią na wyjeździe, mamy remis z Azerbejdżanem na wyjeździe i w tych eliminacjach jesteśmy na miejscu drugim. No Anglia wygrywa wszystko, My miejsce drugie to nie jest miejsce złe. To nie jest miejsce złe, ale jak weźmiemy sobie grupę, e, która sumuje te zespoły z drugich miejsc, to kończymy to na miejscu dziewiątym, więc nie mamy szans absolutnie na żadne tutaj awanse w tym aspekcie. Taka grupa, gdzie no faktycznie, tak, ta Anglia wiadomo, że jest faworytem, ale, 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 wydaje mi się, że można by było tych punktów ugrać więcej niż osiemnaście. To by nam dało przepustkę do dalszej gry. Tutaj mamy e, te wygrane. Między innymi dziesięć do zera z Liechtensteinem. E, tam strzelał Klimala, Patryk, e, którego bardzo dobrze znamy. Jest Sebastian Szymański, który też zdobył gola. Jest Nikola Zalewski, który strzelił trzy bramki, a on gra cały czas w Romie. E, w każdym razie na tych mistrzostwach nas nie będzie, a to dlatego, że popsuliśmy mecze z Popsuliśmy mecze z Azerbejdżanem, z Bułgarią i z Bośnią. No tu wystarczyło wygrać dwa z tych spotkań i już mielibyśmy cztery punkty więcej, co by nastawiało szesnaście punktów, czyli byłaby przepustka do dalszej gry. No nie udało się. Więc powiem tak szczerze, że ta kadencja tak średnio udana. No tutaj tak, nie ma awansu na Mundial dwa tysiące trzydziesty. Jest awans w dwa tysiące dwudziestym ósmym na Mistrzostwa Europy, ale to tak się udało, no tak bym powiedział szczęśliwie mocno. Nie ma awansu na Mundial w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, a na Mistrzostwach Europy w dwa tysiące dwudziestym czwartym idzie nam tak sobie, ale mocna grupa, to trzeba przyznać. Czyli mamy dwa razy Mistrzostwa Europy, gdzie nie ma absolutnie żadnych, żadnych sukcesów, ale nie ma dwa razy awansu na Mistrzostwa Świata. Z tak nie takich trudnych grup wcale. No więc tak bym powiedział, tutaj tak średnio, średnio, panie Michał. No tutaj ten, to, to, te, te, ten Katar, tak? Ten Katar dobrze wygląda. No ale to było już dawno temu, osiem lat temu i nikt o tym nie, nikt o tym nie pamięta już. Także tak będą wyglądały te wyniki e, okiem F M A, ale moim okiem to w roku, jak mówiłem, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym już tutaj Probierz e, pewnie byłby zwolniony. No chyba że Kulesza będzie, no to Kulesza go będzie trzymał pewnie, bo kuleszostwo, no to wiadomo. E, jeżeli chodzi o te eliminacje tutaj do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego, no to, no to styl, styl słaby, styl słaby, natomiast Natomiast no, no, no przez te baraże udaje się nam awansować i mówię, jest to prawdopodobnie zasługa e, gry w Lidze Narodów, bo, bo w tej grupie zajęliśmy miejsce, miejsce trzecie, tak? Z tego co, e, z tego co sobie patrzyliśmy. E, zobaczmy to raz jeszcze, potwierdźmy. Tak, miejsce trzecie, więc tutaj jeszcze była ta tabela zbiorcza oczywiście.
No i w tej tabeli zbiorczej Polacy na miejscu dwudziestym drugim, ale tu pewnie właśnie ta Liga, Liga Narodów dała nam możliwość gry i przepustkę do baraży. Jeszcze sobie zerknę, słuchajcie, na to, jak w tym momencie wygląda skład reprezentacji Polski. Czy mamy tu zawodników, których jeszcze kojarzymy, oprócz oczywiście Newgenów. No to Drągowski jest y, oczywiście reprezentantem, ale gra mało. Kamil Grabara jest bramkarzem numer jeden, pięćdziesiąt dwa spotkania. Kacper Tobiasz też tutaj jest. On ma lat dwadzieścia siedem, ale tylko dwa mecze, czyli podstawowym bramkarzem Probierza będzie Kamil Grabara. To już wiemy, to, to trzeba pamiętać. Mamy Majka Nawrockiego i Sebastiana Walukiewicza, ale to ten drugi jest y, reprezentantem numer jeden. Ma pięćdziesiąt siedem występów, więc środkowy obrońca Probierza to będzie Walukiewicz, pamiętajcie. No i chyba Jakub Kiwior. Tak, osiemdziesiąt sześć spotkań. Arsenal, a potem Lazio. W Lazio się odnalazł. Jakby grał w Lazio, to pewnie i byłby faktycznie tym wyborem numer jeden. Prawym skrzydłowym będzie Kamiński, osiemdziesiąt trzy spotkania. Też to ta, pamiętajcie. Karbownik, czy on będzie grał na prawej obronie? Będzie grał. pięćdziesiąt występów, to sporo. Yy, tutaj oczywiście jest Nikola Zalewski, który będzie podstawowym lewym skrzydłowym. Tak, to Zalewski będzie tutaj wiódł prym według Football Managera. Będzie Mateusz Bogusz, ale on dużo nie gra. Kacper Kozłowski, szesnaście spotkań tylko. Ta jego kariera Montpellier, Cadiz, no nie, nie rozwinął się jakoś specjalnie dobrze. Czy rozwinął się tyle z tego potencjału, który ma wysoki, skorzystał, ale kariera jakaś nie była wyśmienita. Jest Sebastian Szymański i on będzie prawym skrzydłowym, czyli zakładamy, że na prawym skrzydle będzie on grał. No i tutaj jeżeli chodzi o napastnika, no to Aleksander Buksa, jedyny ten nie Newgen, no bo Aleksander czy Adrian Idczak to już, to już Newgen, Filip Niedziela to już Newgen, czyli tak sobie powiedzmy to składając do kupy, to Grabara będzie podstawowym bramkarzem u Probierza. Dwóch środkowych obrońców, Walukiewicz i Kiwior. Na prawej obronie Karbownik, no na lewej już jest Newgen, więc nie, nie, nie liczę tego. E, Karbownik, na prawym skrzydle Kamiński, na lewym skrzydle Zalewski i w środku pola no ani to Bogusz, ani, ani Kozłowski, ale będzie grał dwoma defensywnymi prawdopodobnie pomocnikami. Pan Probierz. No zobaczymy, jak to faktycznie będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o profil Probierza, to on gra cztery dwa trzy jeden właśnie z dwoma defensywnymi pomocnikami, raczej ostrożnie, bez pressingu, no i skrzydłami. Mając Szymańskiego i Zalewskiego, to nie jest w gruncie rzeczy, panie Michał, yy, yy, zły pomysł. No ale zobaczymy, jak to będzie w rzeczywistości yy, wyglądało. No jak oceniacie tą, ambitny jest, to dobrze, jak oceniacie yy, tą jego kadencję w Football Managerze? Bo ja bardzo średnio i jak mówię, w mojej opinii pięć lat temu już powinien być, już przestać powinien być selekcjonerem. Natomiast no tak jak na nasze warunki, to może faktycznie źle nie wyszło. Może ja tutaj stawiam sobie za wysoko tą poprzeczkę dla reprezentacji Polski.
Ciężko powiedzieć, czy bylibyśmy z takich wyników zadowoleni. Eh, znając Polskę to nie. Tamten styl w tych eliminacjach, gdzie graliśmy bardzo pragmatycznie, tak średnio to wyglądało. Ech, czy byśmy tego chcieli, żeby dwa razy pod rząd nie dostać się na mundial z tak teoretycznie niezbyt ciężkich grup? Na Euro się dostajemy teoretycznie też, ale, ale też to tak nie wygląda najlepiej. Chyba chcielibyśmy czegoś więcej, ale może z drugiej strony tej reprezentacji Polski na coś więcej stać nie będzie. Dziękuję serdecznie za odcinek. Dajcie znać w sekcji komentarzy, jak wy to widzicie, jakie jest wasze zdanie na temat kariery pana, pana Michała w reprezentacji Polski, a już tak poważnie mówiąc i odbiegając od gry, bo to oczywiście z przymrużeniem oka, jedna wielka zabawa, ta symulacja, no to oczywiście ja z całego serca życzę wszystkiego dobrego tej reprezentacji, ale jeszcze sporo wody w Wiśle upłynie, zanim ja zacznę tą reprezentację lubić. Tutaj musi być przebudowa, bo część zawodników, jak po prostu na nich patrzę, to, to, no to, to mi się patrzeć nie chce raczej. Pozdrawiam, życzę miłego czwartku, dużo zdrówka, cześć!